Cześć wszystkim, witam was serdecznie na kanale Omawiamy. Jeśli jesteście tu po raz pierwszy, to zapraszam do subskrybowania i wciśnięcia dzwoneczka, aby nie przegapić naszych przyszłych analiz. Ostatnią premierę miała druga część platformy, więc postanowiliśmy wrócić do początku i przyjrzeć się dokładnie pierwszej części. Jeśli jeszcze jej nie widzieliście, albo już obejrzeliście, ale macie pytania dotyczące zakończenia, to dobrze trafiliście. W dzisiejszym filmie zanurzymy się głęboko w enigmatyczne zakończenie platformy i omówimy, co twórcy chcieli nam przekazać o naszej współczesnej społeczności. Mała podpowiedź, nie jest to zbyt optymistyczne przesłanie, więc weźcie coś do jedzenia, bo zaraz zaczynamy. Witajcie na poziomie 0, najwyższym piętrze ponad 300-piętrowej konstrukcji, zwanej potocznie dziurą. To właśnie tutaj przygotowywane są perfekcyjne, wyszukane posiłki dla dokładnie 666 gości. Tak, 666. Jeśli to nie sygnał, że dziura nie jest przyjaznym miejscem, to warto wiedzieć, że na końcu filmu widzimy, iż najniższy poziom to 333, a na każdym piętrze przebywają dwie osoby. Poznajcie Gorenga, głównego bohatera filmu, który budzi się na poziomie 48, ale zanim to następuje, słyszy, jak jego współwięzień mówi w ciemności. Są trzy rodzaje ludzi: ci na górze, ci na dole i ci, którzy spadają. To pierwsza linia dialogu w filmie i jest ona prawdopodobnie najważniejsza. Są ci, którzy znajdują się na górze i są zadowoleni z obecnego stanu rzeczy. Ci na dole, którzy chcą zmian, ale nie mają środków, by je wprowadzić. Oraz ci, którzy spadają. Ta ostatnia linia, ci, którzy spadają, ma dwa znaczenia. Po pierwsze, dosłownie ludzi, którzy spadają z krawędzi i giną, a po drugie osoby takie jak Goreng i jego przyszły współwięzień Baharat, którzy świadomie zstępują w dół, by wprowadzić zmiany. Ten cytat mówi o trzech typach ludzi. Tych, którzy nie chcą zmian, tych, którzy pragną zmian, ale nie mogą ich dokonać, oraz tych, którzy ryzykują wszystko, nawet życie, aby coś zmienić. Goreng spędza większość pierwszego aktu filmu na próbie zrozumienia, jak działa to miejsce. Tak samo jak my, widzowie. I w ten sposób nawiązujemy z nim podświadomą więź, zadając sobie pytanie, co byśmy zrobili, gdybyśmy znaleźli się w tej sytuacji. I jakby tego było mało, współlokator Gorenga to chciwy starzec o imieniu Trimagasi. W przeciwieństwie do Gorenga, Trimagasi trafił tutaj za wyrzucenie telewizora przez okno, co przypadkowo doprowadziło do śmierci człowieka. Otrzymał wybór: spędzić czas w szpitalu psychiatrycznym albo rok w dziurze. Goreng natomiast trafił tutaj z własnej woli. Wyjaśnia Trimagasemu, że postanowił spędzić 6 miesięcy w zamian za dyplom ukończenia studiów i uznał, że to będzie dobry sposób na rzucenie palenia. Warto tu zaznaczyć, że osoby z zewnątrz tak naprawdę nie wiedzą, co dzieje się w dziurze. Nawet kobieta, która przeprowadzała wywiady z kandydatami, nie do końca zdawała sobie sprawę z tego, co tam się dzieje. Istotne jest to, że dziura obiecuje nagrodę dla tych, którzy przetrwają. Dla Imoguiri to lekarstwo na raka, a dla Trimagasiego wolność, a dla Gorenga dyplom. Jednak te obietnice w większości przypadków okazują się puste, ponieważ większość umiera, zanim zdoła ukończyć swój czas. To metafora kapitalizmu, który obiecuje, że ciężka praca pozwoli spełnić marzenia, ale system często okazuje się bezlitosny i niesprawiedliwy, podobnie jak dziura. Mimo to ludzie kurczowo trzymają się nadziei, że sytuacja się poprawi. Jak mówi Imogiri później, nic się nie zmieni, dopóki nie nastąpi spontaniczna solidarność, ale o tym opowiem nieco później. Każdego dnia na platformie zjeżdża ogromna ilość jedzenia, a jego ilość i jakość zależy od poziomu, na którym się znajdujesz. Na przykład jednym z pytań zadawanych Gorengowi podczas wywiadu było, jakie jest jego ulubione danie. Później na platformie zobaczymy ślimaki, który był jego wyborem. W miarę jak platforma zjeżdża coraz niżej, coraz mniej jedzenia trafia do osób na niższych poziomach. Około 100. piętra prawie nie ma już żadnego jedzenia. To sprawia, że ponad 400 osób zmuszone jest do głodowania i podejmowania drastycznych decyzji, takich jak zjadanie swoich współwięźniów. Kiedy jednak platforma zjeżdża, więźniowie mają jedną minutę, aby najeść się do syta, zanim platforma opuści ich poziom. Jeśli ktoś próbuje ukryć jedzenie, poziom wypełnia się ekstremalnym gorącem lub zimnem, zabijając mieszkańców, dopóki jedzenie nie zostanie zwrócone. Trimagasi tłumaczy Gorengowi, że skoro są na poziomie 47, to aż 94 osoby jadły przed nim. Trimagasi zbliża się do końca swojego czasu w dziurze i zauważa, że co miesiąc więźniowie są losowo przenoszeni na inne poziomy. Sam był już zarówno na poziomie 8, jak i na poziomie 132. Każdy więzień może wziąć ze sobą jeden przedmiot. Goreng zostaje wyśmiany, ponieważ przynosi kopię Don Quixota, zamiast czegoś bardziej praktycznego, jak na przykład nóż Trimagasiego. Jednak nie tylko Goreng przypomina Don Quixota, ale jego podróż w obrębie platformy również nawiązuje do tematycznej podróży Don Quixota. Książka ta była rewolucyjna w swoich czasach, ponieważ podkreślała różnicę między klasami i ich wartość. Arystokraci byli przedstawieni jako bezmyślni, nieżyczliwi i powierzchowni, podczas gdy prosty Sancho był mądry i pełen refleksji. W filmie widzimy ten system w akcji przez chciwość tych, którzy są na górze, skontrastowaną z postaciami takimi jak Goreng, którego rozważne podejście zmusza go do działania na rzecz dobra ogółu. Partnerowanie Gorenga z Trimagassim pokazuje, jak indywidualna chciwość wzmacnia skorumpowany system. Pierwszą rzeczą, jaką proponuje Goreng, jest racjonowanie jedzenia, aby ludzie na niższych poziomach mieli co jeść. Trimagasi, będąc zupełnym przeciwieństwem Gorenga, opowiada, oddając mocz na ludzi poniżej. Zamiast pomagać tym na dole, ludzie w tym filmie dosłownie sikają i wypróżniają się na tych, którzy są niżej, co stanowi doskonałą metaforę tego, jak wielu miliarderów i korporacji traktuje najbiedniejszych. Sytuacja zaczyna się zmieniać wraz z wprowadzeniem postaci Miharu, kobiety, która zjeżdża na platformie w poszukiwaniu swojego dziecka. Japońskie imię Miharu oznacza otworzyć szeroko oczy i to właśnie dzięki jej walce Goreng zaczyna dostrzegać niesprawiedliwość, którą utrwala ten system. Co ciekawe, aby podkreślić tę ideę, Miharu prawie w ogóle nie mówi. Na koniec pierwszego aktu Goreng znajduje się w poważnej sytuacji. Minął pełny miesiąc, a on budzi się przywiązany na nowym poziomie, 171. To niemal pewna śmierć dla dwóch mężczyzn, więc Trimagasi, będąc doświadczonym więźniem, związał Gorenga i zamierza powoli żywić się jego ciałem. Dla Trimagasiego to całkowicie normalna i racjonalna decyzja w tej sytuacji. Usprawiedliwia to, mówiąc, że to nie on popełnia te zbrodnie, tylko ludzie powyżej niego. System zmusza go do drastycznych działań, aby przeżyć, podobnie jak wiele osób w prawdziwym świecie, które łamią prawo, by przetrwać. Kiedy Trimagasi zaczyna ciąć pierwszy kawałek ciała Gorenga, ratuje go Miharu. Jednak Goreng budzi się następnego miesiąca na poziomie 33 z nową partnerką, Imoguri. Imoguri jest idealistką, podobnie jak Goreng, ale brakuje jej siły, by naprawdę wprowadzić zmiany. Spędza tygodnie krzycząc do ludzi poniżej, błagając ich, aby racjonowali jedzenie, aby zostało go jeszcze dla tych na niższych poziomach. Jej błagania jednak nie przynoszą efektu, dopóki Goreng nie grozi, że zanieczyści ich jedzenie. Imoguri Która wcześniej pracowała dla administracji, firmy zarządzającej pionowym centrum samodzielnego zarządzania, czyli dziurą. Posiada pewne wewnętrzne informacje. Nikt poniżej 16 roku życia nie jest tam dopuszczany, a ona wierzy, że wie dlaczego. System jest testem mającym sprawdzić, co potrzeba, aby wywołać rewolucję zmian. Zmiany, które będą wynikiem tego, co nazywa spontanicznym poczuciem solidarności. Oczywiście Goreng odpowiada, idąc nawet o krok dalej, spekulując. Nie ma żadnej wiadomości, a co za tym idzie, żadnego znaczenia w tym wszystkim. Przedmiotem, który Imoguri zabrała ze sobą, był jej pies Ramzes II, nazwany na cześć największego faraona Nowego Królestwa Egiptu. Śmierć tego psa w filmie symbolizuje upadek wielkości, koniec idei, że możemy zjednoczyć wszystkich pod jednym sztandarem. Mija miesiąc, a Goreng budzi się, odkrywając, że Imoguri popełniła samobójstwo po tym, jak trafili na poziom 202, co w zasadzie jest wyrokiem śmierci. Na tym poziomie nie dociera żadne jedzenie. Goreng musi jeść kartki ze swojej książki, a także ciało Imoguri, aby przetrwać. W końcu dociera do swojego ostatniego miesiąca, mając nowego towarzysza o imieniu Baharat. Baharat jest inteligentny i zabrał ze sobą linę, wierząc, że jeśli tylko uda mu się dotrzeć blisko szczytu, będzie mógł się wydostać. Jednak ten plan zakłada, że osoby na górze będą chciały pomóc, co zdecydowanie nie ma miejsca. Ludzie powyżej dosłownie załatwiają swoje potrzeby na Baharata, gdy próbuje się wspiąć. Goreng i Baharat opracowywują plan zjechania w dół razem z platformą i równego rozdzielenia jedzenia, nawet odmawiając jedzenia ludziom z pierwszych 50 poziomów, aby ci na dole mieli swoją sprawiedliwą porcję. Bezlitośnie biją tych, którzy próbują im przeszkodzić. Dopiero gdy spotykają postać znaną jako mądry starzec, dowiadują się, że jedynym sposobem na trwałą zmianę jest symbol, w tym przypadku wiadomość. Jeśli wiadomość dotrze aż na poziom 0, być może nawet kucharze na górze zrozumieją, co dzieje się na dole. A cóż może być lepszą wiadomością niż panna Cotta? W rzeczywistości nie chodziło o samą panna Cottę, ale o akt buntu, pozostawienia nienaruszonego dania. Ale jak się później dowiadujemy, istnieje jeszcze lepsza wiadomość. Gdy Goreng i Baharat docierają do ostatniego poziomu, Goreng ratuje Miharu przed napastnikiem, podobnie jak ona wcześniej uratowała jego. Niestety Miharu nie przeżywa, ale Goreng odkrywa coś cenniejszego. Małe dziecko, to, czego Miharu szukała przez cały czas. Imoguri mówiła nam, że Miharu nigdy nie miała dziecka, a ludzie poniżej 16 roku życia nie mogą trafić do dziury. To oznacza, że a. Dziecko jest symbolem zmiany, albo b. Dziecko jest prawdziwe, administracja zajmuje się naprawdę przerażającymi rzeczami, które ostatecznie doprowadzą do zmiany. Baharat i Goreng dają dziecku panna Cottę, akcie całkowitej bezinteresowności, który zaprzecza chciwości, jaką widzieliśmy przez cały film. Baharat umiera z powodu odniesionych ran, a Goreng zabiera dziecko na ostatni poziom. Goreng uświadamia sobie, że dziecko jest wiadomością. Cytuje również Don Kichota, podkreślając ideę, że bogactwo nie mierzy się tym, co posiadasz, ale tym, jak to wydajesz. Wydawanie w dobry sposób odnosi się tutaj do dzielenia się z innymi. Kładzie dziecko na platformie, która wznosi się na samą górę. Film, który zaczynał się na poziomie 0, kończy się na dole, tylko po to, aby ponownie wrócić na szczyt. Nie widzimy, co stanie się z Gorengiem, ale możemy założyć, że podobnie jak Don Kichot umiera na końcu książki, to samo dzieje się z Gorengiem. Śmierć Don Kichota oznacza koniec ery rycerstwa, a śmierć Gorenga oznacza koniec skorumpowanej i chciwej natury dziury. Dziecko jest iskrą, wiadomością, która zmieni system i wezwie ludzi do działania. Zjednoczy ludzi, by razem dążyli do wspólnego celu i przełamali bierność, która powstrzymuje zmiany. Platforma to nie tylko thriller o wyjątkowym pomyśle. To film, który zadaje trudne pytania filozoficzne na temat tego, jak funkcjonujemy jako społeczeństwo. Ale teraz chciałbym pozostawić to wam. Gdybyście byli w dziurze, co byście zrobili? A co ważniejsze, co byście zamówili? Dajcie znać w komentarzach, bo jestem naprawdę ciekaw waszych odpowiedzi. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, aby dać temu filmowi łapkę w górę i zasubskrybować kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów, zwłaszcza naszej nadchodzącej analizy drugiej części platformy. Jeśli jesteście fanami intrygujących produkcji, serdecznie polecam również nasze analizy serialu Stamtąd, idealnego dla tych, którzy szukają nowego tajemniczego serialu. Każdy wasz odzew w postaci polubień, komentarzy czy subskrypcji niesamowicie mnie motywuje do dalszej pracy nad kanałem i budowania wspaniałej społeczności. Dajcie znać, co chcielibyście zobaczyć w przyszłych odcinkach, jakie macie porady, albo po prostu podzielcie się swoimi przemyśleniami o filmach i serialach. Czekam na wasze komentarze, a tymczasem do zobaczenia w kolejnym filmie.